Dzień dobry Państwu, Monika Ferreira. Witamy Państwa w programie Dobra Franczyza, w którym opowiadamy o drogach liderów we franczyzie i o tym, jak rozpoznać dobrą franczyzę. Dzisiaj łączymy się z nietypowego studia, z Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach, a moim gościem jest dzisiaj pan Mikołaj Małaczyński, prezes Legimi S A. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Legimi S A, dodam tylko, to firma, pierwsza polska firma, która rozwija się w modelu subskrypcyjnym na rynku e-booków i audiobooków i rozwija się też w modelu franczyzowym, wychodząc globalnie.
Zgadza się.
Wszystko się zgadza. To przechodzę do pierwszego pytania. Chciałam zapytać przede wszystkim o model biznesu, o to, jaki macie model tworzenia wartości, tak żeby wprowadzić widzów w ogóle w to, czym się zajmujecie w łańcuchu wartości i jaki to jest model zarabiania.
Legimi to książki w postaci elektronicznej do czytania i do słuchania. Określamy je jako książki w chmurze, czyli znajdujące się na dowolnym urządzeniu, na czytniku, na tablecie, na smartfonie. Możemy w dowolnym momencie przełączyć się z słuchania na czytanie. Są to książki popularne, czyli do czytania dla przyjemności i do czytania również w celach fachowych. Jest to model subskrypcyjny, podobny do znanych innych abonamentów na cyfrową rozrywkę, jak streaming wideo, muzyczny, czyli za miesięczną opłatę uzyskujemy dostęp do szerokiego katalogu, w tej chwili sto czterdzieści tysięcy pozycji w naszej bazie. I tak jak pani wspomniała, ta oferta jest obecna już na rynku polskim, a także skalujemy ją na rynki zagraniczne przez model franczyzowy. Pierwszym takim rynkiem jest rynek niemiecki.
No właśnie, i chciałam płynnie przejść do rozmowy o rynku, bo jesteście w Polsce i w Niemczech i mówicie, jaka jest dalsza perspektywa. Mówicie, że na kolejne rynki będziecie wychodzić w podobnej logice, czyli soft launch, tak jak pan powiedział w jakimś wywiadzie, ale potem budowanie zyskownych wzrostów. I co pan przez to rozumie, jak to będzie wyglądało?
Generalnie nie jesteśmy tutaj weteranami rynku franczyzowego, więc punkt pierwszy to dlaczego w ogóle franczyza i skąd ten pomysł? Z, z przeświadczenia, że biznesy internetowe od razu trzeba projektować wielo, na, na wiele rynków. Na, no, oczywiście ciśnie się na usta słowo globalnie, tak? Ale no nie zawsze to od razu oznacza wyjście na wszystkie kraje, dla, do wszystkich odbiorców. W przypadku takiego produktu, który bazuje na katalogu książek, naszym ograniczeniem są e, grupy językowe, które mamy w, w bazie, w katalogu. E, czyli w tej chwili możemy dotrzeć do odbiorcy w języku polskim, a także do rynku niemieckojęzycznego, czyli trzech krajów, e, tak zwanego D A C H. I w jaki sposób my się tam możemy rozwijać? Przede wszystkim budując produkt, czyli aplikację, to, to tak zwane czytanie w chmurze, czyli chmurę, serwer, Oprogramowanie serwerowe, które zasila tą naszą technologię, import książek od dostawców lokalnych z danego regionu, syntezę mowy, bo też mamy możliwość odsłuchu treści, co zwiększa dostępność dla osób z trudnościami w widzeniu, ale także dla nas wszystkich, którzy chcemy posłuchać treści, które nigdy nie zostały udźwiękowione w formie lektorskiej z profesjonalnego nagrania. To wszystko jest drogą technologią, bardzo dużą inwestycją po naszej stronie, która jest przepustką dla nas do nowego rynku, bo bariera wejścia na każdy rynek jest w pierwszej kolejności technologiczna. Jeżeli my tą technologię już mamy, to no, jesteśmy o krok bliżej.
No właśnie chciałam zapytać jeszcze, bo na rynku niemieckim jednak weszliście trochę w innym modelu biznesu niż to, jak to się wydarzało na rynku polskim. Jakby pan pokazał tę różnicę też.
Rynek polski to był bootstrapping. My, owszem, pozyskiwaliśmy fundusze um, seed, venture capital, crowdfunding się odbywał, finansowanie obligacyjne. Ci, którzy z Państwa, którzy nas śledzą na rynku New Connect, tą całą historię pewnie do, dokładnie znają. My w tej chwili już jesteśmy zanotowaną spółką, fundusze dokonały exitu, ale, ale po tej drodze pozostaliśmy z naprawdę solidną warstwą technologiczną, która została wykorzystana przy ekspansji na rynek niemiecki.
Ale państwo w Polsce rozwijali się od razu w modelu subskrypcyjnym płatnych abonamentów, a na niemieckim rynku kupiliście spółkę, czyli akwizycję zrobiliście, żeby kupić sobie penetrację rynkową, bym powiedziała, ale to jest model freemium i on top tego stawiacie dopiero płatną subskrypcję.
Owszem, tutaj może tą historię trochę oszlifuję, żeby ona jest złożona i, i, i myśmy zrozumieli dzięki właśnie przykładowi z rynku niemieckiego, jak warto postawić na franczyzę, dlatego że um, początkowo próbowaliśmy ekspansji na drodze e, nierentownego wzrostu, e, czyli e, po prostu płaciliśmy za marketing niezależnie niezależnie od perspektyw zwrotu z tego marketingu i zorientowaliśmy się, że te, te kwoty są naprawdę niemałe, niebagatelne. Przy wewnętrznych...
Że się mogło, przepraszam, że mogło się okazać, że się model nie, nie zepnie nigdy.
Tak, tak, tak. Znaczy głównie chodzi, chodzi o to, że metryki wewnętrzne takiej platformy, one się różnią, różnią znacząco między rynkami. Rynek polski ma inną tą ekonomię użytkownika niż ten rynek niemiecki, bo tam będzie inna konkurencja, inna propozycja wartości, inne specyficzne, lokalne okoliczności. Dlatego z, no, z, rozglądaliśmy się za możliwościami skalowania w oparciu o jakiś, jakiś lewar. No i tym lewarem okazała się lokalna platforma, z którą nawiązaliśmy początkowo joint venture, potem dokonaliśmy akwizycji tej platformy. Platforma, która dysponowała Dużą bazą użytkowników, ale w innym komplementarnym dla nas modelu. Już tutaj nie, zanuję, nie zanudzając, chodzi o premium, freemium, czyli um, użytkownicy darmowi mieli dzięki naszej platformie e, upgrade do wersji płatnej, bogatszej, ciekawszej oferty. No i nasz partner zyskał jako franczyzobiorca możliwość e, od razu monetyzowania tej bazy. W innym przypadku musiałby ponieść te potężne nakłady, które my najpierw ponosiliśmy w Polsce, żeby zyskać tą całą technologię do modelu abonamentowego.
Czyli ten odcinek się skończył tak, że ten, y, y, ta spółka po akwizycji została waszym franczyzobiorcą. I teraz idziecie krok dalej i chciałam zapytać o rozwój organizacyjny, czyli jak dzisiaj myślicie o budowaniu systemu franczyzowego powielalnego, wykorzystując wasze developmentowe kompetencje w zakresie jakby tworzenia technologicznych rozwiązań. Pytam o to nie bez przyczyny, bo ta technologia w systemach franczyzowych jest takim sposobem właśnie budowania powielalności i, budowa- i wspiera budowanie rentownych wzrostów. To, to macie o tym jakie myślenie, jak dzisiaj ta propozycja wartości dla franczyzobiorców i doświadczenie franczyzobiorców w sieci będzie wspierane tą technologią?
Taki biznes jak nasz, abonamentowy biznes oparty na treściach, można zdekomponować na takie trzy kluczowe czynniki. Pierwszy to jest platforma i produkt technologiczny, drugi to jest oferta wydawnicza z danego rynku, a trzeci to są kompetencje dotyczące wzrostu. No i te kompetencje dotyczące wzrostu są specyficzne dla danej geografii. Kompetencje dotyczące treści również są specyficzne, a produkt może być uniwersalny. Oprócz technologii mamy też strukturę prawną. I to jest zagadnienie, którym się teraz zajmujemy.
No właśnie, a tutaj we franczyzie muszę dorzucić jeszcze takie rozróżnienie, że budowanie sieci franczyzowej i jakby zarządzanie know-how w sieci to jest dwa, dwutorowe spojrzenie, gdy, żeby było dobrze. Z jednej strony to jest franchise, a z drugiej strony to jest biznes. Franchise w rozumieniu, jak prowadzić sklep, aptekę, supermarket i placówkę w Niemczech, jakby powiedzmy rozwoju tego typu działalności, jaką wy prowadzicie, patrzę od strony produktu, czyli dostarczania do rynku software as a service, ale z drugiej strony to też jest know-how biznesowy, czyli jak ja rozwijam moich franczyzobiorców w roli zarządzających tym biznesem, żeby realizowali zyskowne wzrosty.
Tak.
To jest bardzo częsty taki insight negatywny i pytanie, czy macie na ten temat już myślenie, żeby dzięki technologii dobrze menedżować te kompetencje i wspierać.
Myślę, że, że się dopiero tego uczymy. Technologii jeszcze bym tutaj nie, nie wymienił jako naszych przewag. Natomiast z pewnością dysponujemy dziesiątkami sprawdzonych hipotez, które um, eksportujemy, tak bym to określił. Know-how z jednego rynku jest przenoszony na inny rynek, ponieważ w naszych założeniach strategicznych przyjmujemy, że produkt jest gotowy. To jest twarde nasze założenie. To znaczy, że nie tworzymy nowej hipotezy rynkowej na nowym rynku, tylko że market fit z polskiego rynku przenosimy na nowy rynek. Co najwyżej możemy nie trafić. Może się okazać, że tam jest inna konkurencja, są inne bariery, ale zasadniczo produkt jest gotowy, czyli nie chcemy ponownie inwestować w jakieś jego mocne modyfikacje. Chcemy przekazać know-how, chcemy przekazać produkt, chcemy wykorzystać specyfikę tego rynku, no, pod względem właśnie tej, tego kolorytu literackiego, to tak bym to określił już tu branżowo z naszej dziedziny, z naszej domeny.
I też potencjał rynku, bo to czterokrotnie chyba większy rynek niż w Polsce, prawda?
Oj, oj tak, zdecydowanie, tak. Ale też y, posiadający in, inne uwarunkowania prawne. No, mogę tutaj y, we franczyzie ponadregionalnej jest to standardem, że te różnice są istotne. Tu jest choćby taka, że na rynku niemieckim istnieje ustawa o ochronie ceny książki, czyli nikt nie może sprzedawać książki przez dwanaście miesięcy w, w innej cenie niż okładkowa.
Mhm.
Co z kolei sprzyja na przykład takim biznesom abonamentowym jak nasz, ale uniemożliwia pewne schematy promocyjne, które mieliśmy sprawdzone w Polsce.
Okej.
Więc takie, tutaj też trzeba dostroić pewne założenia.
No ciekawe bardzo. Tak. Mam jeszcze jedno strasznie ważne pytanie dotyczące właśnie tych zyskownych wzrostów, ponieważ e, to jest bardzo częsty problem, że te franczyzy rozwijają się, ale nie skalują się zyskownie po stronie dawcy i biorcy. I teraz pytanie, e, powiedział pan w jednym z wywiadów, że się skupiacie na budowaniu właśnie zyskownych wzrostów, ale z drugiej strony jako spółka na New Connect e, skupiacie się na budowaniu rynku e, użytkowników, w związku z czym nie puszujecie mocno zyskowności.
Mhm.
To jak to się ma do dru- jedno do drugiego?
Tak, to, to jest, ja, to jest bardzo ważne pytanie i staram się też inwestorom zawsze o tym opowiadać, bo <clears throat> na Legimi należy patrzeć jako na dwie grupy ryzyka. Rynek polski jest rynkiem w pewnym sensie dojrzałym, gdzie możemy obserwować historyczne wyniki i metryki biznesu oparte na historii. Mamy rynek niemiecki, na którym powtarzalny jest produkt, powtarzalne są hipotezy marketingowe, ale wiele więcej nie. I e, metryki tamtego rynku, jeżeli chodzi o ryzyki, ryzyka, będą zupełnie inne. E, natomiast, żeby nie, nie stwarzać wrażenia przed inwestorami już giełdowymi, że to będzie loss maker, to będzie po prostu dziura, dziurawe wiadro, przez które będzie wyciekać nam kapitał, postawiliśmy sobie pewne twarde ograniczenia co do zyskowności tego wzrostu. Znaczy, nie realizujemy projektów marketingowych, które nie spełniają pewnego, pewnych parametrów i realizujemy szereg eksperymentów mających na celu weryfikację tej rentowności, zanim postawimy na taki czy inny projekt.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę, panie Mikołaju. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Moim gościem był dzisiaj pan Mikołaj Małaczyński, C E O Legimi S A. Dziękuję państwu za uwagę.